Zdrastwujcie towarzysze, w kolejnym odcinku zagrajmy w Blitzkrieg jedynkę, ruskie misje. I oczywiście widzicie, ludzie moje misie pisie, dzisiaj zdobywamy ciężkie działa M L dwadzieścia sto pięćdziesiąt dwa milimetry. Ale sobie obejrzę staty-, y, opis. Przeznaczone do niszczenia celów znajdujących się w głębi terytorium nieprzyjaciela i bunkrów. Strzela pociskami kruszącymi o dużej sile rażenia. Gorsze od niemieckiego działa K trzydzieści dziewięć pod względem donos-, donośności i celności. Niemieckie zawsze było lepsze w tych grach, zawsze. Polecam, zawsze Niemcy są zawsze najlepsi. <laughs> Zawsze w każdych strategiach. Dobra, opis misji. Misja eskorty, typ losowy, poziom trudności misji normalny. Premia ciężkie działo M L dwadzieścia sto pięćdziesiąt dwa milimetry. Opis misji. Twoim zadaniem jest eskortowanie ciężarówek do miejsca przeznaczenia. Żywą zaopatrzenie dla cię-, y, części naszych wojsk, które znalazły się w tarapatach. Wróg spodziewa się w naszej akcji, zatem miej oczy szeroko otwarte, spodziewa się zasadzki. W pobliżu działa też grupa nieprzyjacielskich pojazdów pancernych, które zadanie jest likwidacja naszych posiłków. Uważaj, pamiętaj, że nie będziesz miał wsparcia z powietrza. Okidoki, wiem, o, teraz, teraz mówię wam, teraz wszystkie samot-, y, samochody muszą, y, przeżyć. Dobrze, eskortuj ciężarówki do miejsca przeznaczenia. Gdy twoja misja zakończy się po misji, przynajmniej jeden z nich musi dotrzeć na miejsce. Dobrze, pewnie gdzieś zaczniemy tu, tu trzeba będzie przejść, tu, tutaj uważać, tutaj, tak, tu perele dzikie węże. A więc widzimy się w bitwie. Okidoki, jesteśmy w bitwie, oczywiście standardowa, zapisujemy misję ruskie, misję szesnaście, część siedemnaście już, uhuhuhu. Dobra, weźmiemy sobie pauzę i tak, tak jak powiedziałem, tu musimy przejechać, tutaj, tu uważać, bo pewnie od tyłu nas zajadą. I jechać tu, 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 tutaj uważać. Aż tutaj, dobra, to, trzeba, to muszę się okopać. Bardzo dobrze. Tutaj muszę za-, zaznaczyć sobie czołgi, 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 czołgi. Ting, ting, ting. Boys, boys, boys. Leciałem samolotem. Boys, boys, boys. Na, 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 na. Dobra, walić to. To będzie grupa druga. Okej, zazwyczaj to są ambulansy do przetransportowania. Okidoki, dobra. Spoko, walimy do przodu. Oczyścimy ten teren. O, kurde, tutaj nie było nieprzyjaciół. Nie ma. Niemcy. O, tu, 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 tu. Ty sobie tam atakuj, spokojnie, spokojnie. Podjedźcie sobie tutaj. Wszyscy już zniszczeni? Dobra.
Walimy do przodu. Szukam Niemców, Niemców szukam. Czy to są Niemcy? Hello. Dzień dobry, szukam Niemców. Więcej nic nie ma? Taki spokój. O kurde. O, to są jeszcze moździerze, no wesoło, tutaj można się pobawić. Spoko, Maroko. Jedź tutaj się rozmnażaj ta. Tu widzę magazyn wroga. Ha, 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 ha. Od tego K W jeden to się wszystko odbija. Co nie tu strzela, to się odbija. To jest normalnie siła pancerza. Patrzcie. Pyk, bardzo pięknie. Yy, coś tutaj jeszcze, gdzieś tutaj podjechać. Dobra, walimy. Czu, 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 czu. Nie ma. W ogóle lubię, jak to się te czołgi rozwalają. Kurde, tak fajnie odpadają te... Te, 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 te. Tara, tara, ta, ta, ta. Ta, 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 ta. Zapewne tutaj są jeszcze Niemcoki. To podjedźcie tutaj. Szybko! Dobra, super, super. Muszę, kurde, patrzeć, czy mi tutaj nie rozwalą tego. Yy. A, wszyscy rozwaleni, dobra, to więc jedziemy sobie pięknie tutaj. Oczywiście tyły trzeba właśnie yy, doglądać tyłu, bo mogę zajechać od tej strony, bo tutaj widzimy są jakieś budynki. Oczywiście tu coś jest, tu coś jest, ale już nie warto sobie tutaj głową zawracać. O, tutaj co ja tu widzę? Niemcoki. Come on, come on, bitch, come on. Jedziemy dalej. Dobra, dziękuję. Podjeżdżamy. O, K W jeden troszeczkę sobie oberwał. Walimy do przodu, walimy.
I kościół rozwalony. Cerkiew. No trochę taka cerkiew, trochę taki kościół. Taki miszmasik. No ja to sobie rozwalimy spokojnie. Nie bójmy żaby. Żaba w wodzie nie po wodzie. Ty to porozwalaj tych może troszeczkę. Postrzelają, postrzelają, pobawią się. Wszystko porobią. Dobra, i walimy do przodu, no. Ludzie. Gdzie to jedzie? Tempo Paweł, gdzie ty jedziesz? No, bardzo pięknie. Marian, gdzie ty jedziesz? Kurde, działo samobieżne. Śmieszne już jest. O, to sobie wiedzie. O, strzelają Niemcoki. Come on, ambulansy, nie ambulansy. No, strzelamy. Pyk, pyk. Ej, jedzie, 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 jedzie. Ty to rozwalisz, chodź tu. Jest. Czas zemsty nadszedł. I to. To mam wódka. Zdrastwujce, to jest wódka. Dziękuję. Come on, come on, come on. To ma, to ma sobie kurde na respić, respa w ogóle. Zaraz będzie miał poziom, dawaj, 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 rozwal, rozwal, coś rozwal, rozwal, jest, super. Zakończyliśmy misję, a więc widzimy się w statystykach tradycyjnie, które będą oczywiście obniżone. Heja, heja, o statystykach, o mój Boże, teraz zaopatrzenie czasu spadło, minus dziewięć procent, dowodzenie minus osiem, sztuka wojenna minus dwanaście, dziękuję, do widzenia, to się nie bawi. Ach, mogę sobie zmienić działo, dobrze, to jest ciężkie działo. Mm. Oblukajmy.
No. Donośność trzynaście kilometrów. Tu jest donośność... Yy... O, tu w ogóle dużo opisane. dwadzieścia kilometrów. Prawie cała mapa. A tu donośność siedemnaście. Słuchajcie, trzy strzały na minutę. trzy, cztery strzały, dobra. E, zamienimy sobie to. Dziękuję. Zapiszmy sobie grę. Ruskie misje osiemnaście. Tak, tutaj mamy lekkie działo samobieżne. Tu cyk, tutaj mamy już prawie wszystko. Bez Walentyna, bo to jest do dupy. Zostało nam tylko K W jeden S i lekka samobieżna haubica S U sto dwadzieścia dwa, która jest... Bitch, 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 ekstra, naprawdę jest ekstra. No, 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 ekstra, dobra. Widzimy się w kolejnym odcinku, a więc komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia. Cześć.